Cześć, witam Was serdecznie na filmiku, w którym pokażę Wam, jak przykleić dżety. Można to zrobić, kupując aplikację bądź przez maszynkę specjalną do dżetów. Ja kupiłam aplikację Korony i nie dlatego, że mi się podoba, ale dlatego, że z niej zrobiłam sobie kokardkę. Było bardzo dużo kamyczków i w ten sposób mogę osiągnąć parę różnych fajnych szablonów aplikacji właśnie. Dżety są bardzo tanie, bo około 1 złotówka za aplikację. Przejdę do pierwszego sposobu. Z aplikacji ściągamy folię i przyklejamy na ubranie. W moim przypadku jest to sweterek. Pomiędzy materiałami w sweterku wkładam kartkę zaraz pod aplikacją, żeby dżety nie skleiły mi materiału. Nakładam ściereczkę, biorę żelazko nagrzane i przykładam na ścierkę. Dokładnie kładę i czekam jakieś 10-20 sekund. Robię to kawałek po kawałku. Następnie przewracam bluzkę na lewą stronę i wykonuję to samo, czyli wkładam kartkę pomiędzy materiałami, nakładam ponownie ściereczkę, przykładam żelazko, czekam z 20 sekund i już gotowe. Teraz wystarczy tylko odkleić folię, zobaczyć, czy któryś z kamyczków odkleja się albo dokładnie nie przykleił się. I w ten sposób mamy nowy, bardziej efektywny ciuszek. Polecam Wam osobiście tej folii, z której ściągnęliście aplikację, nie wyrzucać. Ona ma na sobie klej i możecie sobie same zrobić fajną nową aplikację. A teraz przejdziemy do drugiego sposobu za pomocą maszynki. Ja tą maszynkę kupiłam w Lidlu za jakieś 9,90 euro, niecałe 10 euro. Ona ma różne końcówki do różnej wielkości kamyczków. I teraz będę przyozdabiać mój sweterek.
Co bardzo ważne jest, gdy będziecie wkręcać bądź zmieniać końcówki do kamyczków, maszynka musi być zimna. Nie róbcie tego na gorącym, bo się poparzycie. Kolejnym krokiem jest włożenie kartki pomiędzy materiałami, aby nic się nie skleiło. I teraz przejdziemy do trochę mozolnego układania kamyczków. Ja tutaj ułożyłam kamyczki na przedniej części sweterka. Jest to taki ala zygzak. I uwierzcie mi, sweterek został naprawdę fajnie orzeźwiony przez kamyczki. Sweterek dostał takiego fajnego efektu eleganckiego, typu glamour. Przyznam się, że jest to pracochłonne, dlatego że maszynką trzeba przykleić każdy kamyczek z osobna, a przy pomocy aplikacji można cały wzór od razu przykleić. Zaraz zobaczycie, że popełniłam ten błąd i przykleiłam kamyk bez podkładania papieru i faktycznie materiał się przykleił. Teraz widzicie, że nie robię nic innego, jak przykładam maszynkę do kamyczka, czekam jakieś 5-6 sekund i to by było na tyle. Kamyczek jest przyklejony. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać metamorfozę sukienki, którą uszyłam. Również przyozdobiłam ją kamyczkami. I tutaj widzicie metamorfozę mojej sukienki. Moim zdaniem ona stała się bardziej elegancka. Co Wy o tym sądzicie? Zachęcam Was do przyklejania dżetów na butach, sukienkach, szaliku i czapce. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Bizu!